Proszę Panie starosto powiedzieć, jaka jest obecnie sytuacja finansowa rawskiego szpitala.
No, od powiedzmy jakichś kilku miesięcy wstecz, czyli od czasów powiedzmy, kiedy odbywały się przetargi dotyczące wynajęcia, wydzierżawienia majątku szpitala, ta sytuacja się zmieniła o tyle, że mamy zakończony rok i można powiedzieć tylko tyle, kolejny rok 2010, że szpital ma lekki zysk na zakończenie tego roku, czyli od tej strony, od działalności bieżącej, że tak powiem, można uznać, że ta działalność jest prowadzona w sposób bezpieczny, czyli nie przynosi strat.
Ale zadłużenie generuje kolejne zadłużenie.
Natomiast generalnie tak, zadłużenie to, które powstało w latach poprzednich, ono nadal jest w kwocie około 16 milionów w tej chwili, z czego wymagalna kwota to jest 6 milionów tam z groszami, to znaczy to pewnie będzie jakieś kilkadziesiąt tysięcy czy 100 ileś, czyli przekraczają wymagalne długi, przekraczają 6 milionów złotych, z czego jest to w zasadzie poza tym, co szpital jest winien powiatowi, czyli to jest ponad 2 miliony złotych z tytułu spłaty kredytu w tej chwili, bo pożyczki chyba umorzyliśmy wszystkie, a może jeszcze tam jakaś pożyczka nieumorzona została, którą powiat udzielił szpitalowi. To są wierzytelności w stosunku do podmiotów cywilnoprawnych, czyli dostawców generalnie, tak można powiedzieć.
Co teraz zatem ze szpitalem?
Tak to wygląda sytuacja.
Czy macie jakiś pomysł, żeby uzdrowić jego sytuację?
To znaczy, no, myślę, że można się pokusić o takie stwierdzenie, że uzdrawianie sytuacji szpitala rawskiego trwało od właściwie ładnych już kilku lat, a formalnie można by na pewno przyjąć rok 2005, w którym weszła ustawa o wsparciu, o restrukturyzacji finansowej szpitali i która przyniosła znaczącą poprawę szpitalowi, plus te działania powiatu związane z kredytami, z gwarancjami powiatu dla szpitala.
To zostało, że tak powiem, przyniosło skutki, które są obecnie. Natomiast chcemy skorzystać, mówiąc w skrócie bardzo, chcemy skorzystać z dotacji ze Skarbu Państwa przy, że tak powiem, eliminacji kolejnego zadłużenia. Próbowaliśmy zrobić to w myśl tej uchwały rządu, tak zwanego planu B. Nie przyniosło to efektów z różnych względów, ale w każdym razie sytuacja nie zmieniła się prawna szpitala. W tej chwili czekamy do dnia 1 maja, żeby po tej dacie Rada mogła podjąć uchwałę, tą tak zwaną uchwałę intencyjną w myśl nowej ustawy, która została przyjęta przez Sejm, i przekształcić szpital w spółkę samorządową.
Czy nie będziecie już próbować szukać inwestora zewnętrznego?
Takie są plany.
Czy jedno drugiego nie wyklucza?
To nie jest tak do końca, to jedno drugiego nie wyklucza, dlatego nie chciałbym tutaj mówić w tej chwili o szczegółach, bo o tym się dyskutuje, dlaczego spółki, co te spółki mają przynieść, prawda? Dla nas jest to między innymi poza wszelkimi zmianami organizacyjnymi, które nastąpią, poza możliwościami innymi, które spółka daje, to powinna to być dotacja w granicach ponad 6 milionów złotych, która pozwoli spłacić te najpilniejsze długi szpitala. Poza tym ustawa daje takie możliwości, że powiat może przejąć tylko część zadłużenia. Liczy się pewien wskaźnik, który generalnie polega na stosunku, powiedzmy, zadłużenia do rocznego dochodu szpitala. Jeżeli ten wskaźnik przekracza 0,5, to to, co przekracza 0,5, musi przyjąć powiat, natomiast, czy organ prowadzący, natomiast to, co to poniżej wskaźnika 0,5 może pozostać przy spółce. I tutaj jest ta dodatkowa właśnie też możliwość. Chcemy skorzystać z nowej ustawy, mówiąc najkrócej, i niezależnie od tego szukamy ewentualnego wspólnika, który by przystąpił do spółki z powiatem, mającego pieniądze na rozbudowę, jak również to jest równoległa droga, szukamy możliwości finansowania, czyli źródeł finansowania.
A czy...
Wiadomo, że chcielibyśmy, żeby skorzystać, że tak powiem, ze wsparcia choćby unijnego.
Ile taki inwestor musiałby wnieść do spółki pieniędzy, żebyście byli zainteresowani rozmową z nim?
Nie mamy takich kryteriów określonych.
Można powiedzieć tylko tyle, że szacunkowy koszt rozbudowy to jest około 70 milionów złotych. Oczywiście nikt nie będzie wymagał, żeby tyle pieniędzy przyniósł ze sobą wspólnik, bo to jest niemożliwe. Natomiast ważne jest to, by wspólnik razem z powiatem byli czy jako udziałowcem, czyli ta nowa spółka, mówiąc najkrócej, była w stanie choćby zaciągnąć kredyt na rozbudowę. Choćby zaciągnąć kredyt na rozbudowę i to jest najważniejsze. Także my nie mamy jakichś określonych kryteriów, że to ma być 10 milionów czy ileś tam. Może być znacznie mniej, byle była możliwość realna zdobycia takich pieniędzy.